Nasze składarki kartonów, nazywane potocznie kartoniarkami, oraz formierki materiałów kartonowych nie są sztywnymi szablonami, do których mają się dostosować potrzeby, jakie występują na linii klienta. Materiały oraz wszelkie niuanse budowy, które są zastosowane w każdej składarce, są konsultowane z klientem. Ten etap jest kluczowy, aby powstało narzędzie idealnie spełniające wymagania danej linii produkcyjnej oraz osób obsługujących zaimplementowane urządzenie na danej linii. Taki sposób podejścia do konstruowania i budowania jest niezmiernie istotny w celu uzyskania optymalnej realizacji, dający pełną satysfakcję i sukces naszemu klientowi. Składarki kartonów to urządzenia, które są proste w obsłudze. Do zasobnika umiejscowionego najczęściej na górze, ewentualnie z boku urządzenia, trzeba zaaplikować rozłożone kartony, a następnie włączyć przycisk Start. Następuje pobieranie kartonów z zasobnika do komory składającej. Kolejny etap to wypchnięcie złożonego kartonu na przenośnik transportujący na dalsze etapy linii produkcyjnej. W naszej ofercie oraz na pokazanym filmie mogą Państwo znaleźć urządzenia, które złożą powierzchnię kartonów w następujące formy: tacki i kartony, kartony klapowe, kartony typu display, rynienki kartonowe. Składarki do kartonów pozwalają zautomatyzować końcowy etap linii produkcyjnej, jakim jest etap pakowania. Pozwala to na duże zwiększenie wydajności i przepustowości linii produkcyjnej. Jest to podstawowa zaleta, która powstaje z zastosowania automatyzacji. Bardzo ważnym aspektem jest standaryzacja procesu składania kartonów. Można dzięki temu uzyskać efekt taki, że każde opakowanie, które opuszcza linię produkcyjną, spełnia określone standardy i normy. Tak ułożony proces wpływa pozytywnie na bezpieczeństwo produkowanych towarów oraz na odbiór przez klientów. W obecnym otoczeniu każdy szczegół ma znaczenie, a estetyczne zapakowane produkty mają istotny wpływ na odbiór marki producenta, czyli naszego klienta. Serdecznie zapraszamy do kontaktu. Sprawdźmy razem, jaki potencjał w obszarze automatyzacja możemy wspólnie zagospodarować i przełożyć na poprawę konkurencyjności oraz rentowności Państwa biznesu.